Fliperzy płacą podatki, robią trudną robotę. To jest ciężka praca i nie każdy ma na to ochotę. Kupujemy, sprzedajemy, remontujemy w pocie. Każdy projekt to wyzwanie, a nie łatwe złote. Wchodzimy w zrujnowane, zaniedbane przestrzenie, zmieniając je w domy, w to wasze marzenie. Materiały wybieramy, ekipy zatrudniamy. Każdy dzień na budowie to walka, którą znamy. Nie jesteśmy tu dla zysku bez wysiłku. Płacimy podatki, wszystko zgodnie z prawem w cyklu. Każda transakcja uczciwa, pełna dokumentacja. Nie ma tu miejsca na oszustwa, to nasza deklaracja. Pracujemy ciężko, nieraz i do zmierzchu. Flipy to nie tylko zysk, ale i pasja bez reszty. Zmieniamy przestrzenie, tworzymy nowe życie. Duże daniny to nasze zobowiązanie za nasze odkrycie. Nasza działka to nie tylko handel, to przekształcanie przestrzeni, dajemy nową szansę. Fliperzy płacą podatki, dają miejsca pracy. Nasza praca trudna, ale daje satysfakcję. Uwierzcie mi, rodacy. Fliperzy płacą podatki, robią trudną robotę. To jest ciężka praca i nie każdy ma na to ochotę. Kupujemy, sprzedajemy, remontujemy w pocie. Każdy projekt to wyzwanie, a nie łatwe złote. Wchodzimy w zrujnowane, zaniedbane przestrzenie, zmieniając je w domy, w to wasze marzenie. Materiały wybieramy, ekipy zatrudniamy. Każdy dzień na budowie to walka, którą znamy. Nie jesteśmy tu dla zysku bez wysiłku. Płacimy podatki, wszystko zgodnie z prawem w cyklu. Każda transakcja uczciwa, pełna dokumentacja. Nie ma tu miejsca na oszustwa, to nasza deklaracja. Pracujemy ciężko, nieraz i do zmierzchu. Flipy to nie tylko zysk, ale i pasja bez reszty. Zmieniamy przestrzenie, tworzymy nowe życie. Duże daniny to nasze zobowiązanie za nasze odkrycie. Nasza działka to nie tylko handel, to przekształcanie przestrzeni, dajemy nową szansę. Fliperzy płacą podatki, dają miejsca pracy. Nasza praca trudna, ale daje satysfakcję. Uwierzcie mi, rodacy. Fliperzy płacą podatki, robią trudną robotę. To jest ciężka praca i nie każdy ma na to ochotę. Nasza działka to nie tylko handel, to przekształcanie przestrzeni, dajemy nową szansę. Fliperzy płacą podatki, dają miejsca pracy. Nasza praca trudna, ale daje satysfakcję. Uwierzcie mi, rodacy.